Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak, a to jest Morze Studów. Wróciłem! Morze Studów. O klockach subiektywnie. Tak więc po ponadmiesięcznej przerwie wracamy do starej, dobrej konwencji, która, jak się okazuje, ma trzykrotnie większą oglądalność niż M S Minifigi oraz M S Ciekawy Element. I przy okazji informuję, że będę starał się utrzymać regularną publikację vlogów i wstawiać je w każdą środę oraz niedzielę, pomimo faktu, iż ten ukazał się w czwartek. Dziś jednak nie powracamy jeszcze do cyklu Castle Fantasy Era, ponieważ są sprawy, których nie sposób przełożyć na późniejszy termin. Cykl jednak będzie powoli i systematycznie kontynuowany i niewykluczone, że przeplatany z innymi cyklami. W końcu nie ma nic gorszego niż monotematyczność. Tak więc tematem głównym dzisiejszego odcinka jest
Lego Cuusoo.
a konkretniej problemy z nim związane. Lego Cuusoo to projekt Lego, który wystartował kilka miesięcy temu. Jego zamysłem jest spełnienie marzeń Lego maniaków pragnących, by ich wymarzony zestaw trafił na półki sklepowe. Zasada działania jest prosta. Budujemy pracę, fotografujemy, opisujemy i przedstawiamy w zjadliwy sposób na stronce Cuusoo, zaś zainteresowani powstaniem zestawu rejestrują się i głosują na niego. Jeśli zestaw zbierze dziesięć tysięcy głosów, jest on produkowany przez Lego. Tego przynajmniej dowiedziałem się z animowanej reklamówki, którą możemy obejrzeć na stronie Cuusoo, ponieważ w regulaminie występuje pewien haczyk. Po rozpatrzeniu przez T L G przechodzi do fazy produkcji. Początkowo sprawa wydawała się marginalna. Jako jeden z pierwszych dziesięć tysięcy głosów zdobył projekt Lego Minecraft, o którym mówiłem zarówno w drugim, jak i w czwartym odcinku. Ostatnimi czasy jednak magicznego progu dopięło wiele kreacji. Jedną z nich był projekt miasta opętanego przez zombie na podstawie pewnego horroru. Niedługo później otrzymaliśmy oficjalny komunikat w tej sprawie, w którym T L G z wyrazami głębokiego współczucia poinformowało nas, że projekt mógłby okazać się nieodpowiedni dla ich grupy docelowej, czyli dzieci od szóstego do jedenastego roku życia.
Pomyślałem sobie wtedy, że przecież dokonali już wielu zmian w poprzednich projektach i że przecież mogli dokonać ich i tu, ale summa summarum pomyślałem sobie, że taki jednorazowy incydent nie jest jeszcze problemem i do głowy by mi nie przyszło, że identyczną informację, w której zmieniona została tylko nazwa moca, będę miał okazję przeczytać dwa tygodnie później. I stało się. Wielki, wspaniały model wprost ze świata Gwiezdnych Wojen został uznany za nieodpowiedni do realizacji. Znacie mnie. Nie jestem miłośnikiem Space. Nigdy nie kupiłem żadnego zestawu, które pod tą serię można byłoby podporządkować. I nawet ja z takim podejściem do sprawy nie jestem w stanie tutaj zachować spokoju. Cuusoo nie zostało stworzone dla Afoli, czy nawet dla zdolniejszych dwunastolatków, którzy potrafią zbudować coś rozgarniętego. To nie oni są grupą docelową. Cuusoo zostało stworzone dla dzieci, które nie potrafią dobrze przedstawić swoich idei i pomysłów. Przykładem tego jest projekt Minecraft, który zgłoszony do Cuusoo wyglądał tak. Co jak co, ale mój ośmioletni brat zrobiłby to lepiej. Czy więc Cuusoo straciło swoją wiarygodność? Ja dam im jeszcze jedną szansę. Już w czasie, w którym ja mówiłem wam o Minecrafcie w czwartym odcinku Morza, Lugpol i K M F L oraz wiele innych organizacji zbierało głosy, by magiczny próg przekroczyła według mnie najwspanialsza dotąd pokazana tam praca. Modular Western Town, czyli modułowe budynki o tematyce westernowskiej. Myślę, że szanse na realizację projektu są, jako że od kilku lat ukazują się modułowe budynki opierające się na realistycznym odwzorowaniu rzeczywistości i zestawy te biją rekordy popularności wśród afoli. Poza tym należy pamiętać, że naście lat temu ukazywały się zestawy z serii Lego Western, do których nawiązują dzisiejsze minifigi z serii Minifigures. Podsumowując, powiedziałem raz, powiedziałem dwa i mam nadzieję, że nie będę zmuszony skwitować Cuusoo stwierdzeniem trzy foch. Tym przerażająco zagmatwanym akcentem zakończymy sprawę Cuusoo w tym odcinku, by płynnie przejść do następnego podpunktu programu, którym jest kolejna ilustracja Kukusa. Tym razem trochę bardziej czytelna dla osób spoza K M F L, a zarazem bardziej... Ech. A zresztą komentarz oddaję wam. Przy okazji oczywiście zapraszam także na kanał Kukusa, który ten obrazek stworzył.
A teraz czas na prezentację ciekawych mocy wraz z komentarzem, albowiem postanowiłem zmienić ideę tego działu i pokazać prace mało znane, na których temat mam coś do powiedzenia. Dziś na próbę jedna taka praca. Króliko Mech, czyli wspaniały dowód ludzkiej kreatywności oraz tego, że minifigures potrafi zainspirować. Nigdy nie pomyślałbym, że tak można wykorzystać tego minifiga. Pytanie tylko, czy jest to scenka klimatyczna, czy też może bardziej zakrawany horror z rzędu tych, co opowiada o bezdusznych klaunach zabijających dzieci. W mocu zastosowano bardzo zróżnicowany miks elementów. Z jednej strony mamy różowe groszki, a z drugiej gąsienice czy ramiona bionikli. Jedyne co bym zmienił w tej pracy, to podmienił twarz figa na tą, którą posiada nasz zły rycerz z najnowszej serii Minifigures. To przerażenie w oczach wieśniaka. Tak! Bez wątpienia coś w tym jest. A co konkretnie, to już kwestia subiektywna. Tak więc pozostawię to do waszej interpretacji. No cóż, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze tematy. Dziś jednak mam do poruszenia jeszcze jedną kwestię. Jako że ostatnimi czasy pod moimi filmami pojawia się coraz więcej łapek w dół, zaś liczba łapek w górę jest żałośnie mała, postanowiłem sformułować sprawę tak. Jeśli jesteś moim widzem i podoba Ci się ten filmik, chciałbyś, by odcinki Morza Studów pojawiały się częściej, kliknij łapkę w górę pod tym filmem. Jest to dla mnie niezwykle istotne, bo dzięki temu uzyskuję pewność, że podobają się Wam moje vlogi, a kiedy negatywy przeważają, odechcewa mi się dalszych działań. Dla Ciebie to tylko kliknięcie, a dla mnie informacja, że chcesz dalej mnie oglądać w takiej formie i czekasz na więcej. Podkreślam, bardzo mi na tym zależy i byłoby naprawdę wspaniale, gdyby klikanie tego znaczka po każdym kolejnym udanym odcinku stało się odruchem. Liczę na Was. Pokażcie, że jest Was naprawdę czterdzieści jeden, że mnie oglądacie, a nie tylko tworzycie statystyki YouTube'a.